Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemano. Piąta niedziela Wielkiego Postu. Zimno. Cały tydzień wieje z północy. Wioter arktyczny. Zimny wiatr, ale dobra. Niech będzie. Pierwsze czytanie z Izajasza, Deutero Izajasza, czyli to czasy wygnania i prorok nam zapowiada nowy powrót, że Izraelici powrócą z tego wygnania, w które popadli. No i oczywiście Pan Bóg, który rzeczy nowe czyni. No i ta nowość między innymi objawi się w nowym wyjściu, że ten cud nowego wyjścia będzie porównywalny do tego cudu wyjścia z ziemi egipskiej. Tak? To. Drugie czytanie, kochani, z listu do Filipian i w którąś niedzielę już było to czytanie, gdzie Paweł opowiadał o tych judeo-chrześcijanach i chrześcijanach pochodzących z pogaństwa. No i gdzie tam właśnie judeo-chrześcijanie chcą, żeby ci chrześcijanie pochodzenia pogańskiego przestrzegali prawa. Nawet na początku tego trzeciego rozdziału Paweł przestrzega Filipian przed okaleczeńcami, przed złymi nauczycielami, przed psami, czyli tymi wszystkimi niewiernymi, tak? Którzy tam się sprzeciwiają prawdziwej Ewangelii. No i znowu ten sam temat, czyli Paweł słusznie mówi o nie swojej sprawiedliwości, nie chce mieć swojej sprawiedliwości, tylko sprawiedliwość Bożą. Wszystko chce mieć od Chrystusa. Wszystkiego się wyrzeka ze względu na wyższą wartość poznania samego Pana Jezusa. No i ten termin przecudowny w liście do Filipian, w ogóle w liście, w ogóle we wszystkich listach świętego Pawła, czyli to, że Paweł sam został zdobyty przez Chrystusa, czyli ten termin katalambano, czyli pochwycenie kogoś w taki sposób, że nie można się wyrwać. I ten, kto jest łapiącym, no nie wypuści ze swoich objęć, tak? I tutaj jest to zwykle porównywane do tego uścisku, który ma orzeł, który łapie swoją ofiarę i ze swoich szponów nie wypuszcza. To tutaj w sensie pozytywnym Chrystus, który mnie trzyma i mnie nie wypuści. Nie ma takiej mocy, która by z tego objęcia Chrystusowego mogła wyrwać. Chyba że sam się Panu Jezusowi będę wyrywał, no to wtedy tak, tak? Bo Jezus szanuje moją wolność. No i kochani, trzecie czytanie Ewangelia Jana. No i opowieść o kobiecie pochwyconej na cudzołóstwie. I tu, kochani, ten fragment z pewnością jest najmłodszym fragmentem całego Nowego Testamentu. I rzeczywiście ten fragment to jest typowy, no typowy, nietypowy. To jest skandal miłosierdzia. Z jakiego powodu? Bo nawet dla chrześcijan gdzieś do IV-V wieku ten fragment nie pojawia się w Ewangeliach. Dopiero święty Hieronim, IV wiek na zachodzie, kiedy tłumaczy Pismo Święte na łacinę, ten fragment zna i ten fragment przetłumacza na łacinę dla Kościoła Zachodniego. W cudzysłowie dla Kościoła Zachodniego, tak? Ten fragment pozostaje nieznany w Kościele Wschodnim. Orygenes go nie zna, Klemens Aleksandryjski. Oni tego nie znają. <clears throat> A dlaczego? No pięknie tutaj to komentuje święty Augustyn. I on pisze w komentarzu do tego fragmentu, że niektórzy ludzie małej wiary uważają, że ten fragment jest zachętą dla ich żon do cudzołóstwa ze strony Jezusa, tak? Że Jezus tu zachęca do cudzołóstwa. I tu ładnie nazywa Augustyn tych wszystkich, którzy wyrzucają ten fragment, ludźmi małej wiary. No bo jak można komuś powiedzieć, że go nie potępia, kiedy jest przyłapany na gorącym uczynku, chciałoby się powiedzieć. No okazuje się, że Jezus nikogo nie potępia. I prawdopodobnie, no tutaj ten koloryt jest typowo łukaszowy. Najbliższy jest pismom łukaszowym. Prawdopodobnie, no z dużą dozą prawdopodobieństwa nie wyszedł spod ręki świętego Jana tenże fragment. <clears throat> No i co? W czym przypomina styl świętego Łukasza? Ano chociażby w tym wstępie, że Jezus o brzasku zjawia się w świątyni, że był na Górze Oliwnej. No to typowe Typowe dla Jezusa tuż przed opisem męki, śmierci i zmartwychwstania w Ewangelii Łukasza. Kiedy kończy się ta część narracyjna Łukaszowa, no to Łukasz stwierdza, że Jezus właśnie w ciągu dnia naucza w świątyni, a na noc wychodzi na Górę Oliwną, żeby się modlić. No i tutaj właśnie ten pierwszy werset z dzisiejszej Ewangelii z tym ostatnim narracyjnym, prawie że ostatnim narracyjnym wersetem Łukaszowej Ewangelii jest zbieżny. Poza tym jeszcze istnieją inne cechy, już nie chcę tutaj tego omawiać. No i sama scena. Okazuje się, że znowu ona temu winna. Że to znowu kobieta jest tutaj pokazywana jako ta, która jest winna, że to ona jest kusicielką, to ona jest zła. Biedny chłop przecież nic tutaj złego nie zrobił, tak? No i w naszej kulturze przecież też ten stereotyp panuje, że to, no to kobieta, tak? To kobieta uwodzi chłopa, no bo wiadomo, że chłop to chłop to chłop i chłopu zawsze się chce. No to wiadomo. No to kto jest winny? No kobieta, oczywiście, że tak. Faryzeusze uczeni w piśmie robią na Jezusa zasadzkę na kilku poziomach. Przedstawiają mu fragment prawa mojżeszowego i rzeczywiście jest taki kazus, gdzie za cudzołóstwo w sensie ścisłym, czyli kobieta zamężna, jeśli współżyje nie ze swoim mężem, no to to jest cudzołóstwo, to jest przewidziana kara, kara śmierci dla obydwojga. No to też tutaj komentatorzy na to zwracają uwagę. <coughs> A tutaj faceta nie ma, tak? To możemy sobie wyobrazić, że no co, kobietę potraktowano instrumentalnie, wcale na nią się nie zwraca uwagi. Tylko tutaj jest pokazany biedny Jezus. Często właśnie w tych wszystkich komentarzach do tego fragmentu pojawia się ten temat biednego Jezusa, tak jakby zupełnie tej kobiety nie było. Bardzo słabo. A kobieta jest tutaj traktowana instrumentalnie w tym ustroju patriarchalnym, w tej mentalności patriarchalnej. No i faceci chcą nawet tutaj decydować o życiu seksualnym swoich kobiet. No ale to już jest temat poboczny. Mało tutaj właśnie dostrzega się tej kobiety, która rzeczywiście dopuściła się grzechu. Ale po kolei.
Nie ma faceta. Nie ma faceta. Prawdopodobnie to jest jakaś prowokacja ze strony faryzeuszów i uczonych w piśmie. Może któryś tam się zdecydował, umówili się, że spróbują właśnie tutaj wywołać taką sytuację, żeby mieć jakieś narzędzie, jakiś instrument w postaci tej kobiety do tego, żeby Jezusa oskarżyć. I zobaczymy, jak sobie z tym nasz nauczyciel poradzi. Przytaczają ten fragment, zawiązuje się problem, no bo przecież w prawie rzymskim cudzołóstwo nie było karane śmiercią, w prawie mojżeszowym cudzołóstwo było karane śmiercią. Jeśli Jezus przychyli się do sentencji z prawa mojżeszowego, no to wtedy może narazić się Rzymianom. Tak? Z drugiej strony, jeśli właśnie opowie się zupełnie za prawem mojżeszowym, no to ludzie mogą mu zarzucać brak łagodności. No i to, co przyniósł z nowością Ewangelii, zupełnie tutaj nie będzie się pokrywać z rzeczywistością. <clears throat> No jeśli Jezus opowie się za tym, że nie, to nie będziemy jej karać, spoko, no to narazi się tutaj uczonym w piśmie faryzeuszom, no i na ośmieszenie, że nie spełnia norm prawa mojżeszowego. Także co by Jezus nie zrobił, mogłoby się wydawać, będzie źle. I Jezus pokazuje tutaj ciekawy gest. Jezus się pochyla, tak? Jezus na początku tego fragmentu zasiada. Zasiada jak nauczyciel. Musimy pamiętać, że kiedy jakiś rabin zasiada do uczenia, no to właśnie, no to przyjmuje postawę siedzącą. Sędzia, kiedy wydaje wyrok, również go wydaje na siedząco. No i kiedy Jezusa zapytują zebrani, otaczają go, tak samo tę kobietę. Kobieta jest postawiona w środku. To Jezus co robi? Nie odpowiada w żaden sposób, tylko się schyla i pisze palcem po ziemi. <clears throat> No i spróbujmy sobie to wyobrazić. Jezus, który jest pochylony, no to może tutaj symbolizować nam postawę uniżenia Syna Bożego. Jezus, który jest uniżony, który swoje bóstwo uniża do tego, żeby zejść do nas. To jest bardzo ładne. No i w sumie wtedy, kiedy jest uniżony, to też ma nadstawione plecy. Tak jakby to on miał przyjmować za chwilę jakieś razy. Nic nie mówi. No i ten gest pisania po ziemi. Tu ewangelista oddaje, że Jezus zapisuje coś palcem po ziemi. No a wiemy, że to jest teren świątynny, więc tam ziemi żadnej nie było. Tam były płyty kamienne. Ewentualnie coś, cokolwiek, to troszkę mogło być pyłu jakiegoś na tych płytach i nic więcej.
Więc dużo tutaj się pojawiło różnych interpretacji na temat tego, co Jezus mógł pisać. To jest jeden jedyny fragment, w którym wiemy, że Jezus coś pisał i my nie wiemy co. A chcielibyśmy się dowiedzieć. Przywołany już tutaj święty Augustyn, on zapisuje, że Jezus tutaj zapisuje słowo cudzołóstwo w taki sposób, że owa kobieta to słowo widzi. No i ten porywisty wiatr, który czasami tam na tym terenie świątyni się pojawiał, szczególnie zimą, no to mógł ten pył od razu zmieść, tak? No i tutaj jest to porównanie, skoro to jest wiatr, to wiadomo, że wiatr w Piśmie Świętym to jest to samo co duch, ruach albo pneuma. To jednocześnie jest wiatr i duch. Oznacza i wiatr, i ducha. Więc ten wiatr Ducha Świętego by zamazywał od razu ten grzech. Bardzo ładna interpretacja. Duch Święty, który wydmuchuje, chciałoby się powiedzieć, owy grzech. Inna interpretacja, też bardzo ładna, że Jezus wypisuje imiona tych wszystkich, którzy oskarżają ową kobietę, tak? I tutaj, że Jezus miałby się odwoływać do tego fragmentu z Księgi Jeremiasza z 17 rozdziału, gdzie no właśnie wszyscy ci, którzy odstępują od Pana, no to oni będą zapisani na prochu ziemi, będą wypisani na ziemi. Czyli też tutaj symbol tej ulotności, pisanie palcem po ziemi jako symbol ulotności. No i w sumie jeszcze pisanie palcem w kontekście Pana Boga, no to mamy chociażby tablice kamienne, tak? Dekalogu, które są wypisane palcem Bożym z jednej i z drugiej strony. <clears throat> No i jeszcze kolejny fragment z Jeremiasza z 31 rozdziału, gdzie Pan Bóg zapowiada nowe przymierze, że wypisze je już nie na kamiennych tablicach, ale w głębi jestestwa człowieka. Tak? To by było to. O tym warto pamiętać, kiedy czytamy te fragmenty. I kiedy oni na niego nastawali, to Jezus się podnosi. I zobaczcie, kochani, że się podnosi. Nie zasiada jak sędzia, nie zasiada jak nauczyciel, tylko się podnosi.
I mówi, kto jest z was bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I w tych słowach Jezusa nie ma tutaj ani zachęty do grzechu, ani oddalenia prawa mojżeszowego, nic z tego nie ma. On jako jedyny sprawiedliwy, który mógłby tym kamieniem rzucić, no zwraca się do zgromadzonych, kto jest z was bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem, czyli odwołuje się do tego zwykłego zwyczaju kamienowania, że rozpoczyna kamienowanie ten, który jest świadkiem owego cudzołóstwa, więc być może któryś z tych chłopów, który został wyznaczony, tak? No to idź tam do niej i udawaj, że tam byś się chciał z nią przespać. Może tak. No ale skoro tak, on jest świadkiem tego cudzołóstwa, to i jego by musieli ukamienować. No i to jest jedno. Świadek przestępstwa ma rozpocząć kamienowanie. No i druga sprawa. Skoro jesteś świadkiem tego przestępstwa, to też się przyznajesz do tego, że ty w tej sferze nic złego nie popełniłeś, nic złego nie zrobiłeś. Jesteś świadkiem swojej niewinności, tak? Musisz też o tym pamiętać. No i kiedy Jezus to wypowiada, to w sumie On rzuca takim kamieniem prawdy. No i okazuje się, że każdy z nas, no wszyscy razem jedziemy na tym samym wózku. Każdy z nas jest grzesznikiem, który potrzebuje przebaczenia. Bo nikt z nas nie może się wymówić od winy jakiejkolwiek. I też Jezus ciekawej rzeczy dokonuje, bo oddziela grzesznika od jego złego czynu. To nie jest to samo. Grzesznik i jego zły czyn to nie jest, kochani, to samo. My często utożsamiamy nasze emocje czy nasze osądy z osobą, której nie lubimy, którą byśmy chcieli pocisnąć. A tak nie jest. Czyny danej osoby należy odróżnić od tej osoby, która tych czynów dokonuje. <clears throat> No i kiedy Jezus drugi raz się pochyla, żeby pisać, to zostaje właśnie owa kobieta na środku i Jezus. I w sumie zobaczcie, że też gdzieś taką ciekawą interpretację spotkałem, że skoro owa kobieta jest na środku, to sobie wyobraźmy, że Jezus i owa kobieta to są jak te dwa drzewa rajskie. Drzewo życia, które jest w środku ogrodu, i drzewo poznania dobrego i złego gdzieś obok.
Dokładnie nie wiemy gdzie. No i kiedy oponenci stawiają ową kobietę w środku, to tak jakby właśnie, tak jakbyśmy byli w tym trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, gdzie człowiek zwiedziony stawia w środku drzewo poznania dobrego i złego. Czyli źle, bo w środku ogrodu jest przecież drzewo życia, a nie drzewo poznania dobrego i złego. A człowiek powiedział, że no w środku tego ogrodu jest drzewo, z którego nie możemy jeść. No błąd. I tutaj dokonuje się podobna sytuacja, że owa kobieta, jako to zło jest postawiona, w cudzysłowie jako ucieleśnienie zła, jest postawiona na środku, a Jezus przywraca prawidłowe patrzenie. To On jest w środku jako drzewo życia i niedługo właśnie odda życie za ową kobietę. I to drzewo życia w postaci krzyża stanie na środku i każdy jemu będzie się przypatrywał. Także też bardzo ładna interpretacja i porównanie do tych dwóch rajskich drzew, gdzie to drzewo życia w postaci osoby Jezusa, w postaci właśnie Jezusa wywyższonego na krzyżu, no będzie stanowiło centrum. Jezus, który drugi raz wstaje, no i co? Nie obwieszcza żadnego werdyktu, bo nie przychodzi nikogo potępić, nie przychodzi nikogo sądzić, ale przychodzi zbawiać. Więc zadaje pytanie, gdzież oni wszyscy są? Nikt cię nie potępił? I jeszcze zwraca się do niej słowami takimi samymi, jak zwracał się do swojej matki, do Samarytanki, do Marii Magdaleny. Mówi do niej kobieto, niewiasto. Bardzo ładnie przywraca jej godność. Nazywa ją tak samo jak swoją mamę. Bardzo ważna rzecz. I owa kobieta odpowiada, nikt, panie. I tu w jej ustach to jest wyznanie wiary, bo przecież Kyrios oznacza Boga. Uznaje w Panu Jezusie swojego Boga i Zbawiciela. Bardzo ładna scena. I ja ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz. I też oczywiście Jezus tutaj nie daje rozkazu, bo daje wolność. Jeśli chcesz żyć, to nie grzesz, ale i tak ty wybierasz. Bardzo ładny fragment, kochani. Bardzo ładny fragment. Cudowna perełka, jeśli chodzi o teologię, jeśli chodzi o ten skandal miłosierdzia, tekst, który przez chrześcijan nie był przyjmowany oficjalnie co najmniej przez 4 wieki. Gdzieś krążył po wspólnotach, ale jednak pierwszy raz oficjalnie wszedł do Wulgaty łacińskiej.
Przepiękny fragment, no, który należy sobie często przypominać. Bo z naszej strony, kochani, jako grzeszników, no to mamy sobie przebaczać nawzajem. Bo każdy z nas ma tę samą sytuację. Jedziemy na tym samym wózku. Każdy z nas jest grzesznikiem i w sumie Jezus mógłby w nas rzucić kamieniem, ale jednak tego nie robi. On jako jedyny sprawiedliwy, bo On przychodzi nas zbawiać, więc żeby stać się takim jak On, też koniecznie musimy. No, nie chcę mówić musimy, ale jeśli chcemy stać się jak Jezus, to mamy sobie przebaczać. Wszystkiego Wam Bożego. Pa, pa. Na razie.